Dzień dobry. Dzisiaj ryba po grecku. Na chwilę obecną potrzebna nam jest ryba, około 700 gramów świeżej ryby. U mnie jest mintaj. Ja robię rybę po grecku obecnie przed świętami, więc używam mintaja, ale tak naprawdę bardzo dobrą rybą do tego dania będzie dorsz. Oczywiście troszeczkę droższy i ewentualnie miruna. Trochę tańsza niż dorsz, ale świetnie się nada. Mintaj też jest dobry, wiadomo, że trochę tańszy. Jednak nie ma tego takiego, nie ma tego czegoś takiego. Więc polecam albo mirunę, albo dorsza, albo jakąś rybę, którą lubicie. Rybę musimy pokroić na kawałki, posolić. Ja obtaczam w oregano z pieprzem. Jeśli Wy nie lubicie oregano lub nie pasuje Wam oregano do ryby, nie musicie tego robić. Muszę wszystkie kawałki obtoczyć. I później obtaczamy w mące. Wszystkie kawałki obtaczamy w mące, żebyśmy mogli usmażyć. I to jest pierwsze zadanie, które mamy wykonać, jeśli chodzi o rybę po grecku. Smażymy. Rybę mamy już usmażoną. Musimy przejść do warzyw. Pietruszka, korzeń pietruszki około 300 gramów. Ja mam tutaj 250. Marchew 500 gramów, por, cebula, seler. Cebulki mam takie dwie małe. Wszystko kroimy.
I musimy to zetrzeć warzywa korzenne, czyli marchew, pietruszkę i seler na tarce, na grubych oczkach. A teraz wszystko musimy pięknie zeszklić. Nie musimy tego zesmażyć, jakoś usmażyć, tylko musimy to ładnie zeszklić, żeby to się nam nie spaliło. Cebula, marchew, pietruszka, seler. Wszystko wykładamy na patelnię i na początku nie mieszamy, ale później oczywiście musimy to troszeczkę przemieszać. Jak się już nam podsmaży, to ja troszeczkę wrzucam masła. Masło uwydatni nam smaki i por. Oczywiście jest tak, że kiedy dajecie cebulę, to nie musicie dawać pora. Natomiast ja lubię takie bardzo intensywne smaki. Dodałam i cebulę, i por. Przekładamy do garnka. I teraz w garnku będziemy dusić wszystkie warzywa około 20 minut, nie więcej. Nawet powiem Wam szczerze, że jeśli lubimy takie warzywa al dente, to nawet nie 20 minut, a nawet 10. Ponieważ niektórzy rybę po grecku jedzą na gorąco, ja akurat jem na gorąco i będziemy ją podgrzewać w piekarniku. Więc w sumie 10 minut. Dolewam szklankę wody. Liść laurowy, ziele angielskie i ziarna pieprzu.
Nie wiem, czy to będzie widoczne na filmie, ale ja dodałam jeszcze pół szklanki wody, pół filiżanki wody, więc razem dodałam półtora litra wody, półtora, nie litra, tylko półtora szklanki wody. Płaska łyżeczka soli, łyżeczka papryki słodkiej. I pamiętajcie, używajcie dobrych produktów, używajcie dobrej soli. Dobra sól to himalajska, nasza kłodawska sól, bardzo dobra, bardzo dużo minerałów zawiera. Dodałam 4 łyżki przecieru pomidorowego i wydawało mi się, że ten smak nie jest aż tak intensywny, jaki mi by odpowiadał. I dodałam jeszcze 2 łyżki koncentratu pomidorowego. Dwie łyżki, nie duże łyżki, tylko dwie małe łyżki. Dwie małe łyżeczki, o tak może. Cały przepis napiszę w opisie filmu, umieszczę w opisie filmu. Warzywa już uduszone. Teraz należy je wyłożyć do takiego właśnie pojemnika żaroodpornego. Jeśli Wam się uda, to usuńcie ziele angielskie, pieprz czarny ziarnisty i oczywiście liść laurowy. Liść laurowy koniecznie. I teraz na warzywa wykładamy naszą rybę.
Kiedy ryba zostanie wyłożona, to oczywiście na rybę wykładacie ponownie warzywa. Ja Wam nie pokażę, jak ja wykładam warzywa, ponieważ padła mi bateria w sprzęcie i tego nie zauważyłam, więc pokażę Wam już rybę, która po prostu, rybę po grecku, która już jest przygotowana. Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie na inne moje filmy. Jutro postaram się dla Was przygotować specjalną zupę, którą robi moja mama. Subskrybujcie, lajkujcie i dziękuję bardzo.